Dzień dobry. Dzisiaj pociągniemy temat sobie ogrzewania drewnem, chociażby dlatego, żeby, żebyście sobie właśnie porównali, jak dużo działa ten kocioł niezgazowujący, w sensie jak, jak jest wydajny w porównaniu do tych tradycyjnych metod, bo dzisiaj sobie będziemy omawiać po prostu te pod kątem tych pieców czy kotłów tradycyjnych, tak, czyli niezgazowujących. No i tak, no i zacznijmy sobie, tak, średnie koszty ogrzewania drewnem dla poszczególnych standardów budynków według P O B. I mamy rysunek pierwszy, koszty ogrzewania drewnem w przypadku wampirów energetycznych, czyli tych najbardziej energochłonnych budynków. No i tak, kocioł na kawałki drewna, grzejniki, sprawność kotła osiemdziesiąt cztery procent, mamy dziewięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt złotych. Kocioł na kawałki drewna, grzejniki, ale sprawność sześćdziesiąt pięć procent, mamy trzynaście tysięcy czterdzieści złotych. No i tutaj Wam jeszcze zawarłam, słuchajcie, w każdym, na każdym rysunku kocioł na pelet drzewny, tak żebyście sobie po prostu też to porównali, bo w tamtym filmiku bodajże właśnie nie zawarłam tych, tych, tych rysunków i teraz po prostu chcę to też nadrobić, a przy okazji mówię, będziecie mieć porównanie i zarówno do tych tradycyjnych kotłów, czy tam pieców na drewno, jak i tych zgazowujących kotłów, tak? No i tutaj kocioł na pelet drzewny o sprawności osiemdziesiąt cztery procent wychodzi dwanaście tysięcy dwadzieścia złotych około. Mamy rysunek drugi, koszty ogrzewania drewnem w przypadku budynków o standardzie W T dwa tysiące siedemnaście. I tutaj mm, mamy kocioł na kawałki drewna, sprawność osiemdziesiąt cztery procent, to wychodzi cztery tysiące pięćset sześćdziesiąt złotych. Zobaczcie już, jaka jest, jaka jest różnica. Jeśli chodzi właśnie o, no, o lepszy budynek. Kocioł na kawałki drewna, sprawność sześćdziesiąt cztery procent, mamy pięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt złotych. Kocioł na pelet drzewny, sprawność osiemdziesiąt cztery procent, pięć tysięcy pięćset złotych. Rysunek trzeci, koszty ogrzewania drewnem w przypadku budynków o standardzie W T dwa tysiące dwadzieścia jeden. I tutaj widzimy już, że nie mamy już kotła na kawałki drewna o sprawności sześćdziesiąt cztery procent, bo pewnie założyli sobie autorzy tego raportu, że jak już mamy taki budynek o standardzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to już nie kupimy sobie kotła poniżej właśnie osiemdziesięciu procent sprawności. No, oby tak było. W praktyce pewnie nieraz to inaczej wygląda, no ale mm, przeczytajmy to, co jest. Kocioł na kawałki drewna, właśnie sprawność osiemdziesiąt trzy procent, trzy tysiące czterysta trzydzieści złotych, a kocioł na pelet drzewny, sprawność też osiemdziesiąt trzy procent, cztery tysiące sto czterdzieści, czyli widzicie, pelet według P O B wychodzi drożej niż drewno. I rzeczywiście wydaje mi się, że, że to jest możliwe, chociaż uważam, że też nie zawsze. To, to jak, jak zawsze powtarzam, to są uśrednione sytuacje, a uśrednionych sytuacji nigdy nie można odnosić tak y, jeden do jednego do naszej sytuacji, tak? No bo każda sytuacja jest inna i indywidualna i o tym jeszcze też będę mówiła, zresztą nieraz jeszcze mówiła. No i co? Mamy rysunek czwarty, koszty ogrzewania drewnem w przypadku budynków o standardzie E U czterdzieści. Kocioł na kawałki drewna, sprawność osiemdziesiąt trzy procent, dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt złotych, a kocioł na pelet drzewny też o tej samej sprawności trzy tysiące trzysta dwadzieścia procent. No i co? I właśnie, jak teraz, słuchajcie, obliczyć w praktyce te koszty ogrzewania drewnem? I dzisiaj będziemy sobie obliczać właśnie te koszty nieco inaczej. Jako miarę zużytego surowca będziemy brać nie kilogram, a metr sześcienny, który stanowi zero przecinek siedem metra sześciennego. I to warto zapamiętać, bo będziemy tam później to używać. I tak, i tak, znowu weźmiemy do przykładu brzozę. Jej wartość opałowa to tysiąc dziewięćset kilowatogodzin na metr sześcienny. Jednak ponieważ realnie większość tradycyjnych pieców kotłów na drewno uzyskuje do sześćdziesięciu pięciu procent wydajności, liczymy zero przecinek sześćdziesiąt pięć razy tysiąc dziewięćset to jest tysiąc dwieście trzydzieści pięć kilowatogodzin na metr sześcienny. Sprawność wymieniona w raporcie P O B E, czyli osiemdziesiąt trzy procent, tam te dwa ostatnie rysunki, tak, no bo na tych dwóch pierwszych była osiemdziesiąt cztery, no ale ten jeden procent już sobie darowałam, to, to wzięłam tę, tą niższą, tą osiemdziesiąt trzy. I ona jest tutaj rzecz, raczej rzadkością, ale rozważmy i taką opcję. Znaczy oczywiście te nowe kotły tak, tylko że kto kupuje teraz nowe kotły na, na, na drewno? No nie wiem, czy to jest tak, tak częste, no ale mówię, rozważmy tą, taką opcję też, czyli zero osiemdziesiąt trzy razy tysiąc dziewięćset, tysiąc pięćset siedemdziesiąt siedem kilowatogodzin na metr sześcienny. No i co teraz? Jak już mamy tą wartość opałową tego drewna, a później się za chwilę dowiecie, gdzie można znaleźć właśnie dla innych rodzajów drzew. Jak już ją mamy, to teraz bierzemy pod uwagę roczne zapotrzebowanie na energię użytkową dla naszego domu. Jeśli został on wybudowany według projektu, to taka wartość powinna być w nim podana. Znajdziemy ją również w dokumencie potwierdzającym audyt energetyczny, jeśli taki został przeprowadzony, albo świadectwo energetyczne, tak, bo to też tam, też na, to już tam na sto procent to powinno być, ale jeśli nie posiadamy ani jednego, ani drugiego i właściwie ani trzeciego, to zakładamy wartość orientacyjną. I tak, przyjmuje się, że na jeden metr kwadratowy ogrzewanej powierzchni zapotrzebowanie na energię użytkową wynosi od stu siedemdziesięciu do dwustu kilowatogodzin na metr kwadratowy w przypadku domów starych nieocieplonych, od stu czterdziestu do stu sześćdziesięciu kilowatogodzin na metr kwadratowy w przypadku domów starych, ale ocieplonych, od osiemdziesięciu do stu dwudziestu kilowatogodzin na metr kwadratowy w przypadku domów z lat dwa tysiące dwa do dwa tysiące czternaście, od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu kilowatogodzin na metr kwadratowy w przypadku domów wybudowanych po dwa tysiące czternastym roku i od dziesięciu do piętnastu kilowatogodzin na metr kwadratowy w przypadku domów pasywnych. I teraz zobaczmy sobie, ile nam czasu zostało. No, Myślę, że nie zdążymy niestety w ciągu jednego filmiku to zrobić, to znaczy w sensie jednej części i ja będę musiała po prostu podzielić ten filmik, no ale jeszcze póki co przeczytajmy sobie, myślę, że ten jeden, jeden akapit zdążymy. Rozważmy więc dom o powierzchni sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych w dwóch wersjach, najbardziej i najmniej energochłonnej. Pierwszy wariant to dwieście kilowatogodzin na metr kwadratowy, więc mnożymy sto pięćdziesiąt, tak, czyli ten nasz, naszą powierzchnię razy dwieście, czyli nasze zapotrzebowanie i to jest trzydzieści tysięcy kilowatogodzin. Teraz y, y, dzielimy to zapotrzebowanie przez obliczoną wcześniej ilość energii uzyskanej z metra przestrzennego brzozy i uzyskujemy potrzebną ilość drewna. I dzielimy to y, y, pod kątem sprawności urządzenia. Więc przy, y, obliczaliśmy tam, że przy sprawności urządzenia sześćdziesiąt pięć procent będzie to tysiąc dwieście trzydzieści pięć kilowatogodzin, tak więc dzielimy te trzydzieści tysięcy na to tysiąc dwieście trzydzieści pięć i uzyskujemy dwadzieścia cztery przecinek dwadzieścia dziewięć metra przestrzennego, co daje nam trzydzieści cztery przecinek siedem metra sześciennego brzozy, bo tak jak wspomniałam, metr przestrzenny to jest zero przecinek siedem metra sześciennego, więc trzeba to podzielić, tak, na te zero przecinek siedem. No czyli przy cenie dwieście dwadzieścia złotych za kubik rocznie za ogrzewanie zapłacimy siedem tysięcy sześćset trzydzieści cztery złote, a przy cenie trzysta osiemdziesiąt złotych za kubik już trzysta trzynaście tysięcy, przepraszam, sto osiemdziesiąt sześć złotych. Patrzcie, jaka jaka właśnie cena za drewno, jakie ma znaczenie. Ale sprawność też ma znaczenie i teraz zobaczcie sprawność właśnie urządzenia, bo przy sprawności osiemdziesiąt trzy procent będziemy potrzebować te trzydzieści tysięcy na tysiąc pięćset siedemdziesiąt siedem złotych i to, to nam daje już, znaczy tylko w porównaniu z tym, co było, dziewiętnaście metrów przestrzennych, tak? No nieco ponad dziewiętnaście przecinek zero dwa metra przestrzennego, co daje dwadzieścia siedem przecinek siedemnaście metra sześciennego brzozy. Czyli przy cenie dwieście dwadzieścia za kubik, za roczne ogrzewanie zapłacimy pięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt siedem złotych czterdzieści groszy, a przy cenie trzysta osiemdziesiąt złotych za kubik dziesięć tysięcy trzysta dwadzieścia cztery złote sześćdziesiąt groszy. No trochę, trochę jest różnica, nie? No wiecie, te trzy tysiące około mieć, a nie mieć, to, to też, to też już jest jakaś tam na pewno jakieś znaczenie ma. Zobaczmy sobie czas, czy, czy zaczynać następny akapit, czy nie. No nie, myślę, że już, że po prostu zrobię to po przerwie, żeby po prostu nie przerywać w trakcie obliczeń jakby, albo, albo raczej analizy obliczeń. Także słuchajcie, za chwilę wracam i na razie. Dobra, jestem po, po chwil, chwilowej przerwie. No i co? I teraz rozważmy ten drugi wariant, czyli ten najniższy jakby Znaczy jeden, może nie najniższy, ale jeden z najniższych, bo wzięłam te pięćdziesiąt kilowatogodzin na metr kwadratowy, że, bo na razie nie, nie, nie będziemy brać pod uwagę domów pasywnych. Jest ich nadal w naszym kraju zbyt mało i myślę, że to jest po prostu też temat na może ostatni, oddzielny, znaczy filmik domy pasywne w ogóle. Też zamierzam taki nakręcić, także, bo to jest taki właśnie specyficzny dom. Także wzięłam to pięćdziesiąt kilowatogodzin na metr kwadratowy, no i to mnożymy sobie tą powierzchnię, tak, razy te pięćdziesiąt i wychodzi nam siedem tysięcy pięćset kilowatogodzin, znaczna różnica, tak, przy, od tej pierwszej wersji. Przy sprawności urządzenia sześćdziesiąt pięć procent potrzebujemy siedem tysięcy pięćset podzielić na tysiąc dwieście trzydzieści pięć, to wychodzi nam sześć przecinek zero siedem metra przestrzennego, czyli osiem przecinek sześćdziesiąt siedem metra sześciennego brzozy. Przy cenie dwieście dwadzieścia złotych za kubik wychodzi tysiąc dziewięćset siedem złotych czterdzieści groszy, a przy trzystu osiemdziesięciu złotych za kubik trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt cztery złote sześćdziesiąt groszy rocznie. Przy sprawności urządzenia osiemdziesiąt trzy procent potrzebujemy siedem tysięcy pięćset podzielić na tysiąc pięćset siedemdziesiąt siedem, co daje nam cztery przecinek siedemdziesiąt sześć metra sześciennego, a w rezultacie sześć przecinek osiem metra sześciennego brzozy. Przy cenie dwieście dwadzieścia złotych za kubik rocznie będzie to nas kosztować tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt sześć złotych, a przy cenie trzysta osiemdziesiąt złotych za kubik dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt cztery złote. No i tutaj słuchajcie, właśnie pokazałam Wam mniej więcej, jak to właśnie się oblicza i myślę, że już sobie poradzicie z innymi wersjami, tak, tymi, bo ich, jest ich naprawdę dużo, biorąc pod uwagę tam różne kotły, ta, różne sprawności, różne, różne właśnie ceny drewna, różne budynki. No i takie tutaj podsumowanie widzicie więc właśnie, że koszty ogrzewania drewnem zależą nie tylko od tego, jak dobrze nasz dom trzyma ciepło, co zawsze powtarzam i podkreślam, i że w sumie to jest najważniejsze, bo widzicie, jakie są różnice. Te różnice są największe, tak, jeśli chodzi o właśnie rodzaj domu, budynku, ale również też zależy właśnie od sprawności naszego pieca kotła oraz od tego, jakie drzewa używamy, jakiego drzewa i w jakiej cenie, tak, no tutaj też już nie dodałam, ale to jest takie raczej oczywiste. Kaloryczność poszczególnych typów drzew, kaloryczności, przepraszam, powinno być poszczególnych typów drzew są podane w jednym z artykułów, do którego link podam na końcu, tak? No i tutaj takie przeliczenie na kilowatogodziny, bo wiemy już, że rzeczywista cena za kilowatogodzinę uzyskana z drewna, rzeczywista cena uzyskana powinno być, tutaj tak, uzyskana z drewna przy pomocy tradycyjnego urządzenia różni się w zależności od wielu czynników, natomiast uśredniona cena według jednego ze źródeł wynosi trzydzieści osiem groszy.
Poniżej podaję adres tej strony internetowej, która właśnie tak, tak twierdzi. Możecie na niej sprawdzić uśrednione ceny za kilowatogodziny, za kilowatogodziny również dla innych źródeł ciepła. Są na niej również średnie koszty ogrzewania dla różnych standardów budynków, które sporo się różnią od kosztów podanych w raporcie P O B E. Tak, zachęcam tam Was do zajrzenia też ze względu na to, żeby sobie porównać z tym raportem P O B E, ponieważ naprawdę te, no, te różnice są dosyć duże, tak? I ten, ten rozstrzał jest naprawdę dosyć szeroki, także sobie możecie to sami zobaczyć. I to tylko potwierdza właśnie tą regułę, że tak naprawdę obiektywnie trudno uśrednić koszty ogrzewania, bo, no bo tak jak powiedziałam, zawsze lepiej je rozpatrywać indywidualnie, każdy budynek jest inny, nawet jeśli, słuchajcie, są bliźniaki, tak, stoją koło siebie, ale one są inaczej mogą być w środku też, znaczy nawet jeśli mają tą samą konstrukcję, tak, identyczną, ale co jest, może być inne. Nawet słuchajcie, to, że izolacja może być różnie położona, bo nikt nie kładzie izolacji zawsze tak samo, żaden robotnik nie położy idealnie tak samo na każdym budynku, więc słuchajcie, nawet to teraz też nieraz trzeba sprawdzić, czy nie ma jakichś mostków, na przykład jeden bliźniak może być bez mostków, a zaraz ten obok budynek może mieć tych mostków dużo, bo już na przykład był robotnik zmęczony i przy kładzeniu ocieplenia już tak bardzo się nie starał. Też tak może być, słuchajcie, no różne naprawdę są sytuacje, także bardzo trzeba wszystko indywidualnie rozpatrywać i, i te średnie, wiecie, te średnie wszystkie koszty podawane właśnie w internecie, to tak naprawdę no, to, no w sumie są średnie i tak naprawdę mogą naprawdę dużo się różnić od tego, co u nas jest, tak? No i tutaj właściwie już na, na dzień dzisiejszy to skończyliśmy. Podaję tylko jeszcze te źródła, ten raport P O B E, tak? Ten taki, co wykorzystywałam, wykorzystywałam go już w kilku filmikach. Wartości opałowe drzew, o tutaj macie w tym drugim linku. I uśrednione ceny ogrzewania właśnie za kilowatogodzinę i według standardów budynków. Tutaj tak właśnie możecie sobie ten trzeci link porównać z tym pierwszym, tak? Że no mówię, że te różnice są dosyć spore. I co? No to na dzisiaj ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, dziękuję, że dotrwaliście do końca, tym, którzy wytrwali, tak? Oczywiście bardzo zachęcam do, do właśnie pozostania na moim kanale, czyli do subskrybowania, lajkowania, komentowania, żebym mogła się rozwijać, żebym właśnie w końcu mogła zmienić to oprogramowanie też między innymi, tak, na takie, które mi pozwoli po prostu nagrywać filmiki bez, bez przerw, tak, no bo to wiadomo, że dla Was też jest jakiś tam dyskomfort. No w każdym razie jeszcze raz dzięki za wszystko i wszystkiego dobrego i do zobaczenia, czy tam do usłyszenia w następnym filmiku. Pa!